W ostatni weekend koszykarki C C C Polkowice rozegrały dwa ostatnie sparingi przedsezonowe. W piątek podopieczne trenera Jacka Winnickiego pokonały ekipę Wilków Morskich Szczecin sześćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu, a w niedzielę wygrały z K S S E A Z S P W S Z Gorzów Wielkopolski siedemdziesiąt cztery do sześćdziesięciu dziewięciu. Piątkowy pojedynek dość nieoczekiwanie był bardzo zacięty. Podopieczne doskonale znanego w Polkowicach trenera Krzysztofa Koziorowicza ostro postawiły się polkowiczankom, które do wygranej potrzebowały dogrywki. Obydwa zespoły są jeszcze dalekie od dyspozycji, do której dążą, i było to widać na parkiecie. Gra była mocno szarpana, płynnych akcji było jak na lekarstwo. Po pięciu minutach nieoczekiwanie grające bardzo ambitnie szczecinianki prowadziły cztery do trzech. Podopieczne trenera Winnickiego jednak opanowały sytuację i pierwsza kwarta zakończyła się ich wygraną szesnaście do dwunastu. Druga odsłona należała do przyjezdnych, które wygrały ją piętnaście do dwunastu i po dwudziestu minutach C C C prowadziło zaledwie dwoma punktami. W drugiej połowie mecz nadal był bardzo wyrównany. Niestety ani jeden, ani drugi zespół nie prezentował koszykówki miłej dla oka. Nadal dominowały niecelne podania i chybione rzuty. Sporo było za to walki. Po trzydziestu minutach polkowiczanki miały pięć punktów przewagi i wydawało się, że w ostatniej odsłonie meczu nie będą miały problemów ze spokojnym zwycięstwem. Stało się jednak inaczej. W ostatniej minucie regulaminowego czasu gry zespół gości doprowadził do remisu po pięćdziesiąt pięć i do wyłonienia zwycięzcy konieczne było rozegranie dogrywki. W tej doświadczenie polkowiczanek wzięło górę i mecz zakończył się wygraną naszych dziewczyn sześćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu.
Nie, nie podeszliśmy do tego meczu odpowiednio skoncentrowani. Od samego początku nie ustawiliśmy sobie tej, tej gry, dlatego ona tak się ciągnęła. Mieliśmy trzy czy cztery szanse, żeby skończyć ten mecz wcześniej, zbudować kilkunastopunktową przewagę, żeby, żeby spokojnie to, to dograć. Niestety sobie było inaczej. Zaważył, zaważyło podejście, natomiast zespół ze Szczecina walczył bardzo ambitnie. Także, no ale tak jak mówię, no nie wyciągałbym zbyt daleko idących wniosków po sparingach.
Y, Czyli uwagi dzisiaj będą głównie do koncentracji.
Znaczy poprzez koncentrację, do, znaczy poprzez brak koncentracji nie realizowaliśmy naszych założeń. Taki, nasza gra wyglądała bardzo, bardzo źle. Nie graliśmy naszej koszykówki. W drugiej połowie próbowaliśmy już troszeczkę, niektóre fragmenty były trochę lepsze, ale z kolei jeszcze skuteczność szwankowała. Nie trafiliśmy bardzo łatwych sytuacji kilka razy, co skrzętnie wykorzystywał zespół ze Szczecina i zasłużenie gonił, gonił i doprowadził do, do dogrywki. Także, tak jak mówię, wynik tutaj jest mniej istotny. Sama gra, która nie da się ukryć, zagraliśmy słabe spotkanie, i, i, ale cieszę się z tego, że tydzień przed ligą zagraliśmy to spotkanie, a nie na przykład za tydzień w Bydgoszczy, kiedy by nam się wydawało, że już jesteśmy najlepsi na świecie. A przed nami jest duża, duża Dużo pracy, a przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że my mamy swój styl gry. Jeżeli my nie gramy swoim stylem gry, to ze wszystkimi będziemy mieli problem. A jeżeli gramy swoim stylem gry, możemy wygrać z każdym.
Z postawy swoich podopiecznych, które napsuły wiele krwi polkowiczankom, zadowolony był trener Wilków Krzysztof Koziorowicz.
Było widać sporo determinacji w naszej grze, sporo, sporo ciekawych akcji. Niezła defensywa, bo stracić z tak dobrym zespołem jak C C C Polkowice sześćdziesiąt cztery punkty, to, to, to z dogrywką włącznie, to, to trzeba uznać za przyzwoitość dużą, dużego, e, duże osiągnięcie naszych dziewczyn. Natomiast tak jak, jak powiedziałeś, to są sparingi tylko i jak to mówi się w starym pożegnaniu, liga pokaże. Dlatego jakby e, odcinam się od tego zdecydowanie. Inny wymiar, inna odpowiedzialność w przypadku ligowych spotkań, tym bardziej, że mam sporo, sporo dziewczyn, które no, do, do tego doświadczenia niewiele lub w ogóle nie mają na, na ekstraligowych parkietach, tylko trzeba cierpliwie poczekać.
Z jakim nastawieniem wasz zespół przystąpi do rozgrywek i jakie cele macie postawione? Bo to jest pierwszy sezon, sezon taki inauguracyjny, więc na pewno jakichś tam dużych oczekiwań wobec tego zespołu nie ma.
To przede wszystkim utrzymać się w najwyższej klasie rozrywkowej, to jest nadrzędne, a co uda się ugryźć, sprawić jakąś miłą sensację, to będzie nasze.
Jakby pan mógł teraz dokonać takiego porównania potencjału koszykarskiego C C C? Ten sezon, ten skład, z którym dzisiaj graliście i poprzedni. Wydaje się, że chyba jednak w poprzednim sezonie ten zespół kadrowo był dużo mocniejszy.
No akurat poprzedni sezon oglądałem tylko z telewizji i na pewno, na pewno to był team, który zresztą dużo osiągnął, Mistrzostwo Polski. Gratulacje dla e, klubu, sponsorów, dziewczyn, dla wszystkich związanych z koszykówką polkowicką, bo to rzeczywiście wielkie wydarzenie. Natomiast ja myślę, że to tu potrzebuje ten zespół trochę czasu i, i na pewno będzie e, w tej lidze najwięcej znaczył.
Koszykarki C C C Polkowice w piątek pokonały Wilki Morskie ze Szczecina, a w niedzielę rozegrały ostatni mecz kontrolny w okresie przygotowawczym. Ich rywalem był zespół K S S E A Z S P W S Z Gorzów Wielkopolski. Pierwsza kwarta tego meczu była bardzo wyrównana i zakończyła się wynikiem remisowym osiemnaście do osiemnastu. W kwarcie drugiej gospodynie zyskały ośmiopunktową przewagę, głównie za sprawą dominacji w strefie podkoszowej. Dzięki temu, że większość akcji polkowiczanki kończyły dogrywając do wysokich, miały imponującą skuteczność rzutów dwupunktowych powyżej siedemdziesięciu procent. Wśród akademiczek doskonałą skutecznością błysnęła rozgrywająca Andre Riley, która do przerwy trafiła aż cztery z pięciu oddanych rzutów za trzy punkty. Po zmianie stron gorzowianki potrafiły kilkukrotnie zbliżyć się do naszych dziewczyn na odległość dwóch, trzech punktów, ale prowadzenia nie udało im się objąć ani razu. Podopieczne trenera Winnickiego popełniały sporo błędów w rozegraniu, miały sporo strat, rzuty z obwodu nie funkcjonowały za dobrze, także do defensywy również można było mieć sporo zastrzeżeń. Mimo tego udało się ostatecznie wygrać i to na pewno cieszy.
Zawsze do sparingów podchodzę z takim lekkim dystansem, bo mówię, sparingi charakteryzują się tym, że trenerzy ćwiczą pewne warianty, pewne rozwiązania. Zaangażowanie zawodniczek jest różne, prawda? Intensywność treningów rzeczywiście jest bardzo duża i, i zawsze upatruję sensu w tym, żeby grać na pełnej koncentracji. Na sparingach się niestety tak nie da i tutaj też myślę, że to zaowocowało, że szczególnie ta czwarta kwarta, wolałbym o niej szybko zapomnieć.
Czyli po tej grze jednak mimo wszystko możemy być spokojni co do tego, że za już pięć dni w Bydgoszczy będzie dobrze, nie ma powodów do obaw?
Powiem, będzie to, będzie to na pewno zupełnie inna gra. Będzie to inauguracja ligi, przeciwnik arcy trudny, arcy wymagający, grający u siebie, na swoim terenie. Co prawda udało nam się tam rok temu wygrać, <clears throat> jednak jest to zespół, który, z którym przegraliśmy generalnie jako jedyny w, w lidze. I, I na pewno podejdziemy do tego meczu należycie skoncentrowani. Jeżeli ta koncentracja będzie właściwa, na właściwym poziomie, to umiejętności się nie boję.
O ocenę niedzielnego meczu poprosiliśmy trenera akademiczek Dariusza Maciejewskiego.
Graliśmy nierówno i Polkowice również grały nierówno i jak na tydzień do startu ligi to tak nie powinno być. Powinna być lepsza koszykówka. Myślę, że dużo błędów jeszcze, szczególnie w pierwszej połowie w defensywie było bardzo dużo łatwych punktów. W drugiej części już żeśmy lepiej zagrali w defensywie, ale jest jeszcze mocno nad czym pracować. Trzeba przeanalizować te mecze dobrze, no i wyciągnąć wnioski, bo, bo mamy mecz ze Szczecinem i ten Szczecin również jest cholernie silny, także trzeba bardzo uważać, a w dziesięciozespołowej lidze naprawdę trzeba ciułać punkty od samego początku, tym bardziej przy systemie jeden sześć, a później jeden cztery, a więc każdy mecz będzie niezmiernie ważny.
Yy, Tydzień czasu to jest na tyle niewiele tego czasu, że już tak naprawdę nic nie można zmienić, czy można jeszcze coś w zespole poprawić?
Myślę, że można dużo poprawić. Przede wszystkim tutaj jakby nie można przedobrzyć na boisku, ale bardzo dużo można poprawić na sesjach wideo, bo czasami te błędy, które chcesz wyegzekwować, one są e, warte zobaczenia i, i, i kwestia tylko wyciągnięcia wniosków, bo to są pojedyncze błędy, a czasami błędy te są dużo łatwiej do naprawienia, kiedy obejrzysz sobie wideo. Tutaj na pewno, jeżeli chodzi o boisko, trzeba zespół maksymalnie wyświeżyć i, i dużo więcej można przepracować w tym czasie na sesjach, e, takich na meetingach.
Obydwa sparingi rozegrane w Polkowicach były częścią akcji Polkowice zakochane w koszykówce. Teraz przed naszymi dziewczynami pokazowy mecz z męskim mistrzem Polski Stelmetem Zielona Góra, a już w piątek inauguracyjny pojedynek nowego sezonu z Artego w Bydgoszczy.